Dzień dobry, przed Wami rozkład na miesiąc wrzesień dwa tysiące dwudziestego piątego roku dla osób spod znaku wodnika. Dobrze, zacznijmy. O, ósemka monet. Pracowity miesiąc, co ciekawe, bo ósemka monet jest to karta sugerująca nawet, że bądź precyzyjna, precyzyjny, bądź osobą dokładną. Może to być miesiąc pracowity rzeczywiście, gdzie będzie się dużo działo takich rzeczy, które będą wymagały jednak zwrócenia uwagi, poświęcenia. I trójka monet. Karta zawierania umów, umiejętności negocjowania, targowania się wręcz. E, trójka monet może być awans. Może być na przykład tak, że ktoś doceni twoje, mm, jakby to powiedzieć, perfekcyjność, dokładność. Zostanie to zauważone, czy to finansowo, czy w awansach. No nieźle. Patrzymy dalej. Karta maga, dziesiątka monet. O, no właśnie, i jest karta głupca mówiąca o tym, że idzie jakiś nowy etap, idzie jakiś nowy... Ojej, i gwiazda jeszcze do tego. No to wy mi tu będziecie naprawdę cudawianki robić. Karta maga mówi o tym, że w tym miesiącu będziecie naprawdę dokonywać cudów. Naprawdę dokonywać cudów, e, będziecie potrafili e, z, ja wiem, że pierwsze co sobie można pomyśleć to z igły widły robić, ale no czemu nie w sumie? Chociaż to czego innego dotyczy to powiedzenie. E, dziesiątka monet jest kartą stabilności, jest kartą mówiącą o tym, że od teraz czujesz się osobą, jakby to powiedzieć, mającą grunt pod nogami, nie? Że tobie niczego już nie brakuje. I jest karta gwiazdy i głupiec, czyli zaczyna się nowy początek. Ten taki, który sobie życzyłaś, życzyłeś, który był, no prawie że wymodlony, można by powiedzieć. E, zobaczmy tutaj. O, i zobacz. Jest karta wieży, ale jest dziesiątka monet. Ona to przykrywa, czyli karta mówiąca o tym pewnie e, Różne historie tam były, a mimo to udaje ci się wyjść na prostą, no nie? Nie yy, targało twoimi tam, nie wiem, twoją karierą na przykład w prawo i lewo, a jednak spełnia się twoje życzenie i zostajesz awansowana, awansowany. A jeśli chodzi o relacje, no to może być tak, że faktycznie poznajesz kogoś, kto ciebie oczarowuje. Kto ciebie oczarowuje, kto sprawia, że przy tym kimś czujesz się naprawdę fajnie. No i jest ta gwiazda i głupiec. No to są naprawdę dobre karty, słuchajcie. Dobrze. Co będzie wyzwaniem dla wodników we wrześniu? O masz, piątka buław. Karta mówiąca, ale wiecie co? Bo to jest karta ogólnie kłótni, awantur, zadym, ale to też jest karta mówiąca powalcz o coś. Jeżeli to wychodzi u ciebie jako wyzwanie, to jest tu powiedziane postaraj się. Pamiętacie, jakie karty wyleciały mi, jak tasowałem? Ósemka monet i trójka monet. Karta poświęcenia się, bycia dokładnym, bo to się opłaci. I właśnie teraz jest tu powiedziane zaciśnij zęby, e, dlatego to jest wyzwanie dla ciebie, czyli e, staraj się, bądź osobą dokładną. Jeżeli wykonujesz jakieś zlecenia, jakąś pracę, to staraj się e, jak najbardziej konkretnie to realizować, wykonywać. Dlaczego? Bo to zostanie docenione, to zostanie dostrzeżone. Co jeszcze w prywatnych rzeczach? To tutaj jest powiedziane, wyzwaniem dla ciebie będzie, no może być wobec niektórych, wywalczenie czegoś. Wywalczenie czegoś, wystaranie się o coś. Dlaczego? Dlatego, że to się tobie opłaci. Spełnią się twoje jakieś życzenia w tym miesiącu. Spełnią się jakieś życzenia, jakieś marzenia. E, otwiera się przed tobą nowy etap w życiu. No, mam nadzieję, że jak najlepszy. E, dobrze, a co pomoże lub przeszkodzi? As buław. No jakżeż by to miało przeszkodzić? To jest właśnie karta mówiąca o tym, że działasz, podejmujesz działania. Robisz coś, otwiera się przed tobą nowa możliwość. No. Co będzie podstawą tego miesiąca? Karta słoneczka. No proszę. Podstawą miesiąca jest karta słoneczka. Czyli karta mówiąca o tym, E, myśl pozytywnie. Działaj, staraj się, uśmiechaj się, e, miej w sobie dużo energii. E, karta Słońca ogólnie jest kartą bardzo wysokiej wibracji. Często się mówi tak, że dlaczego ja nie mogę nikogo poznać? No bo, a ty byś chciała poznać kogoś, kto by stale tobie marudził, narzekał, że mu w życiu nie idzie i tak dalej? No właśnie. Jeżeli chodzi o pracę, tak samo może być. Stale mnie z tej roboty wywalają i tak dalej. No chwileczkę. A może, może było tak, że trzeba było się trochę dokształcić? Może było tak, że trzeba było trochę bardziej się postarać? No ja wiem, że różnie bywa w życiu. Ale, ale są takie osoby naprawdę, które e, uważają wiecznie jakby... E, to jest właśnie ta niska wibracja, że e, stale marudzisz, stale czujesz się pokrzywdzoną osobą, wiecznie jest coś nie tak. No i potem to jest właśnie problem. Dlatego tutaj jest podstawą tego miesiąca co? Żebyś emanował tą pozytywną energią, czy emanowała oczywiście, żeby był uśmiech. Co jeszcze? Żeby to był, żeby był w tobie ten optymizm, ta wiara. Jak sobie coś tam życzysz, to życz sobie pozytywnych rzeczy, bo to jest czas, kiedy nareszcie te życzenia się spełnią. Powalcz o to, postaraj się, podziałaj. Co odejdzie do przeszłości? Karta głupca. E, tylko widzicie, bo tam była karta, że głupiec. Otwiera się przed tobą nowy etap, nie? A tutaj odchodzi do przeszłości. To by wyglądało mniej więcej w ten sposób, jakby, e, jakbyś ty miała, miał przepuścić jakąś możliwość. Może dla ciebie to, był, to jest ostrzeżenie ten rozkład, że jeżeli nie będziesz osobą perfekcyjną, dokładną, e, nie będziesz się do pewnych rzeczy przykładać, jeżeli nie będziesz mieć tych wysokich wibracji, tego po- pozytywnego myślenia i tak dalej, to ci ta okazja odjedzie. To ci ten okręt odpłynie. No zobaczymy dalej, co w myślach, w planach w takim razie. No i słusznie, jest ósemka monet. To jest właśnie ta karta, która wtedy wyleciała. Yy, karta poświęcenia się, dokładności, perfekcjonizmu, chęci do pracy, do działania. Proszę bardzo, jak najlepiej. Co w połowie miesiąca?
Karta siły. O, karta siły mówi o tym, że ty opanowujesz swoje lęki i strachy i się bierzesz nawet za, za najbardziej gorsze, za najgorsze rzeczy. E, czyli jest coś, czego się wcześniej zawsze obawiałeś, obawiałaś, a teraz robisz to i podejmujesz działanie, czy tam jakieś trudne rozmowy. No, ładnie. Ty jako osoba w tym miesiącu. O, karta maga i znów się powtarza karta. Ona mówi o tym, że ty jako osoba naprawdę będziesz potrafił, potrafiła wie, wiele rzeczy i jako osoba będziesz oczarowywać ludzi z otoczenia. Będą na ciebie patrzeć i będą po prostu, jak ona to zrobiła, nie? Albo patrz, ale, ale jak wygląda, nie? O, a jak gadane ma, a w głowie też ma. Co z otoczenia w takim razie do was przyjdzie? Czwórka mieczy. No, mogą... Czwórka mieczy to jest karta mówiąca o... Hmm. Tak się zastanawiam, co to może być, dlaczego, bo czwórka mieczy jest to karta uzdrowienia sytuacji. Może remontu, może naprawy, pogodzenia się z kimś. No, może być tak, że ty podejmujesz jakiś trudny temat i ktoś z otoczenia jakby stwierdza, że w sumie trzeba by docenić tego wodnika, trzeba by mu dać premię, nie? Nadzieje, obawy wasze. Czwórka monet. A, no właśnie. Słuchajcie, bo tu jest tak. Otwiera się przed wami nowa możliwość. A ta karta mówi, że wy wolicie siedzieć przy tym, co macie. No i teraz pytanie, jaką drogę wy wybierzecie tak naprawdę? Bo może być tak, że ktoś tobie zaoferuje awans, a ty powiesz, a ja wolę to, co mam. No, a ja wolę dwa jabole, nie? E, Okej, koniec miesiąca. Siódem, no, siódemka buław. Ty się będziesz przed czymś bronić. Ty, tobie będą różne oferty składane. Zlecenia. E, będą za tobą latać, żeby ciebie poderwać, uwieść i w ogóle, a ty nie, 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 nie ma mowy i w ogóle tutaj się będzie działo. No dobrze, to powiem szczerze, że w tym miesiącu naprawdę błyśniesz. Tylko problem polega na tym, że ty tego nie chcesz. Ty się będziesz czuć głupio w tej roli. E, to trochę e, jak ja, kiedy trafiłem te pierwsze razy, że tak powiem, w media i w ogóle, no to przyznam szczerze, dziwnie się z tym czułem. Dlaczego? Dlatego, że ja nie jestem tygrysem celebrytą, może tak to ujmę. Nie, no ja lubię robić swoje w świętym spokoju i tyle. Ja nie potrzebuję tutaj wielkiej popularności do tego.
Dobrze, piątka buław wyzwaniem dla wodników we wrześniu. Dlaczego? Bo jest as monet. Widzisz? To jest karta mówiąca o tym, że możesz tutaj nawet się postarać o kupno, sprzedaż czegoś wartościowego. Podpisanie jakiejś nowej umowy, uzyskanie awansu. To są rzeczy materialne, to są rzeczy takie namacalne, takie konkretne, ustawiające ciebie finansowo. Może być tak, że warto by było też zainwestować w coś, w jakiś nowy interes czy coś tego typu, ale ty się będziesz tego bać. Dlaczego? Bo może, bo mógłbym stracić, czy mogłabym stracić pieniądze, a ja nie chcę ich tracić. O. Czemu jest as buław, który ma tu pomóc lub przeszkodzić? W sumie ciekawe, jaka podpowiedź wyjdzie. No, siódemka mieczy. Ho. Obawy, że ktoś, ktoś ciebie wy, wykoleguje. Ty się będziesz bać pójść w ten nowy etap, dlatego że e, będziesz się bać, że coś jest nieuczciwe. Może dlatego to karta słońca mówiąca o tym, że e, zacznij myśleć o ludziach też jak, tak, jakoś tak, bar, tak bardziej pozytywnie. Jakoś tak lepiej. Wibruj wyższymi tymi wibracjami. E, Nie doszukuj się wszędzie e, nieuczciwości, jakichś takich, takich, że coś ci się nie uda. Czemu jest słońce podstawą miesiąca, czyli pozytywne myślenie, uśmiech, spełnianie jakichś swoich takich radości, no tego typu rzeczy. Czemu? Bo jest król buław. No, jeżeli jesteś facetem, to ja bym powiedział, że e, inwestuj w siebie, miej wiarę w siebie, myśl pozytywnie, uśmiechaj się, oczarowuj, działaj. Jeżeli jesteś kobietą, to może być tak, że e, ten facet gdzieś tutaj w tle będzie, nie? Ten król buław. Czemu jest tutaj giermek, e, nie giermek, czemu jak giermek? Przez ten kapelusz tutaj, giermkowy. E, głupiec. Czemu głupiec ma odejść do przeszłości? No bo jest szóstka monet. Hmm.
Szóstka monet. Może być tak, że na przykład ty stwierdzasz, że nie, nie pójdę w nową działalność, bo będę się musiał zadłużać, czy musiała zadłużać. E, co jeszcze? Szóstka monet to jest też jakaś zależność. Jakieś uwiązanie do kogoś czegoś. O, ciekawe, powiem szczerze. Ty nie chcesz iść w jakiś nowy etap. Nie chcesz. Ty wolisz tkwić w tym, co masz. Z jakiegoś dziwnego powodu. E, no dobrze, a czemu jest ósemka monet? To tak jakby, jak, jak ja powiedziałem, że ja nie chcę tego czy tego, dlaczego? Bo ja wolę robić to, co robię. I mam wrażenie, że wy w tym miesiącu dokładnie taką postawę przyjmiecie. Czemu jest ósemka monet? W myślach, w planach. Rycerz monet. No właśnie. Robię swoje i mi się nie spieszy do tego czy do tamtego. Bo rycerz monet to jest najwolniejszy ze wszystkich. On jak coś podejmuje, jakieś działania, coś robi, to naprawdę to długo trwa, ale, ale jak już coś zrobi, to naprawdę musi być to ho, ho, ho. Czyli ja bym powiedział tak, że nie spieszy ci się do tego nowego etapu z jakiegoś takiego powodu, że ty wolisz dokładność, ty wolisz zweryfikować pewne rzeczy. Karta siły w połowie miesiąca. Dlaczego? No, rydwan. Czyli szczera rozmowa, bo rydwan ja postrzegam jako kartę współpracy. Jako kartę mówiącą o tym, że te dwa sfinksy, żeby ten rydwan pojechał do przodu, one muszą, muszą naprawdę się rozumieć. A tu jest karta siły. Czyli możliwe, że mm, uświadomisz sobie, że pewne... A! Uświadomisz sobie, że pewnych rzeczy samodzielnie nie osiągniesz. I dlatego ty z tego zrezygnujesz, bo będziesz, e, będzie w tobie to poczucie, że może jest w tobie takie poczucie, że ty musisz wszystko robić sama sam. A jeżeli chodzi o, o relacje, to może być właśnie w ten sposób, że ty będziesz się bała podejmować czy bał samodzielnie decyzji. O? Czemu jest karta maga? Ten wodniczek taki skromny będzie w tym miesiącu. Ohoho. Czemu jest karta maga? Ty jako osoba w tym miesiącu? No, szóstka kielichów. Karta mówiąca o tym, że ty wolisz tkwić w tym, co było. Jakimś tam cudem, nie wiem. Czwórka mieczy w otoczeniu wobec wodników. Dlaczego?
Dziesiątka monet. Wiecie co, to trochę mi przypomina taką sytuację, gdzie wy na przykład stwierdzacie, że wolicie wyremontować rodzinny dom niż pójść na nowe. E, co jeszcze? Pogodzenie się z kimś z rodziny może być nawet. Że nie, ja się nie wyprowadzam, my się, my się pogodzimy, będzie dobrze. E, coś tobie jest na przykład zaoferowane z pracy, no powiedzmy nowy etat albo jakaś, albo faktycznie pójście na swoje, to ty stwierdzasz, że nie. Ty stwierdzasz, że nie, że dla ciebie ten nowy etap to nie, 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 to nie dla mnie. Ja nie wiem, czy to jest, czy, to, czy ty mnie nie bajerujesz, nie? Komplementy ci będą sadzić, a ty będziesz twierdzić, że te komplementy to, to specjalnie tak gadane, żeby mnie tylko tutaj oszukiwać, żeby cudaczyć, nie? Nawet mi się tu karta maga na samym spodzie pokazała. No nieźle. Czemu jest czwórka monet? Nadzieje, obawy. No, królowa monet. Na, na twój, sorry za określenie, ale na twój chłopski rozum to wyjdzie na to, że wolę mieć to, co mam. Dosłownie. E, może też być skąpstwo. Może też skąpstwo przez ciebie przemawiać, bo to jest karta skąpiradła. To jest karta mówiąca o tym, że ktoś woli e, zaoszczędzić niż zaryzykować. Czemu jest siódemka buław na koniec miesiąca? Inni będą ciebie atakować na przykład zleceniami. No weź przyjmij, no zrób, no załatw i w ogóle, a ty się będziesz zapierać i twierdzić, że nie. Inni będą ciebie podrywać, mówić, że a, ale ty jesteś atrakcyjna, atrakcyjna, a ty tak samo, w zaparte. Czemu jest siódemka buław? No bo jest król monet, no. A król monet, czyli nie, ja tutaj mam żonę, ja tutaj mam męża, albo ja już jestem w stałym związku, ewentualnie nie, mi to niepotrzebne, wystarczy, że tu jestem sam dla siebie kierownikiem, czy coś tam, nie, no. Takie coś tu wychodzi. Jest szansa na nową drogę, na e, na przykład kupno domu, na jakieś zainwestowanie, otwarcie jakiejś firmy, no bo wyzwaniem jest powalczenie o coś. Ale ty nie chcesz walczyć, ty nie chcesz ryzykować, ty wolisz siedzieć e, dosłownie jak na takiej taśmie chińskiej i robić dookoła to samo. Będziesz bał się, bała się pójść w to nowe z jakiegoś tam powodu. Dziękuję.